Następnego dnia rano jedziemy w stronę Chełmska Śląskiego. Po drodze zatrzymujemy się jeszcze w okolicach Gorzeszowa. Chcemy zobaczyć tutejszą atrakcję, którą jest diabelska maczuga, zwana również skałą diabła. Ma 8 metrów wysokości i stoi samotnie w polu. Skąd się tam wzięła? Legenda głosi, że w XII wieku, gdy cystersi budowali klasztor w Krzeszowie, tak to rozzłościło diabła, który zamieszkiwał te okolice, że postanowił zniszczyć budowlę, zrzucając na nią wielki głaz. Musiał to zrobić w nocy, zanim zapieje pierwszy kur, bo o świcie tracił moc. Diabeł leciał więc z głazem w stronę Krzeszowa i był już nad Gorzeszowem, gdy zaczęły piać koguty. Wówczas diabeł upuścił głaz, a ten spadł nieopodal gorzeszowskiej karczmy. I dlatego właśnie ludzie zaczęli go nazywać Czarcią Maczugą lub Czarcim Głazem. Naszym kolejnym celem podróży po Górach Kamiennych jest rezerwat przyrody Głazy Krasnoludów. Znajduje się 2 km na południowy zachód od Gorzeszowa, na terenie Sudetów Środkowych i formalnie zaliczany jest do gór stołowych określanych jako Zawory. Rezerwat powstał w 1970 roku, ma ponad 9 hektarów. Znajdujące się na jego terenie formacje skalne, czyli tak zwane gorzeszowskie skałki, cechuje to, że przybrały różne formy. Przypominają postaci, wieże, grzyby, zwierzęta i oczywiście maczugi. Formy te poprzecinane są wąskimi szczelinami i labiryntami utworzonymi w piaskowcach i marglach. Tworzące rezerwat gorzeszowskie skałki wypiętrzają się na długości 1,5 kilometra, tworząc pas o szerokości 150 metrów. Większość form skalnych wznosi się na 5-7 metrów, ale najwyższe osiągają wysokość 17 metrów.
Z tak urokliwym i tajemniczym miejscem jak to wiąże się oczywiście znowu kilka legend. Jedna mówi o zamieszkujących tu niegdyś krasnoludach. Jeden z nich ponoć zakochał się w córce okolicznego gospodarza. Ten sprzeciwił się jednak małżeństwu i wdał się w bójkę z brodatym krasnalem. Niestety został znokautowany, a gdy się ocknął, po córce i niedoszłym zięciu nie było już śladu. Rezerwat przyrody Głazy Krasnoludów to przepiękne miejsce. Warto tu spędzić kilka godzin. Niestety my nie mamy tyle czasu i po kilkudziesięciu minutach jedziemy już w stronę Chełmska Śląskiego. Pierwsza wzmianka o Chełmsku Śląskim pochodzi z 1214 roku. Wtedy to osadę w tym miejscu mieli założyć Czesi. Pełniła ona funkcje administracyjno-handlowe i bardzo szybko się rozwijała. Kilkadziesiąt lat później miasteczko zyskało prawa miejskie. W XIV wieku miasto i okoliczne wsie stały się własnością cystersów i centrum sukiennictwa i płóciennictwa. Tutejsza ludność tkactwem zajmowała się aż do XX wieku. Po zakończeniu II wojny światowej miasto straciło prawa miejskie i stało się ponownie wsią. Zwiedzanie Chełmska Śląskiego zaczynamy od rynku. Zachował się tutaj zespół barokowych kupieckich kamienic z podcieniami. Budynki te świadczą o zamożności ich pierwszych właścicieli i o tym, jak ważnym ośrodkiem miejskim była dzisiejsza wieś. Nad rynkiem góruje kościół Świętej Rodziny. Obecna budowla w stylu barokowym ukończona została w 1691 roku przez architekta Marcina Urbana. Jest to świątynia trzynawowa, otoczona rzędami kaplic z emporami. Fasadę zachodnią ozdobiono kwadratową wieżą.
Wnętrze nakryto sklepieniami kolebkowymi ozdobionymi bogatą dekoracją geometryczno-roślinną. Ołtarze, pochodzące z przebudowywanego na początku XVIII wieku kościoła klasztornego w Krzeszowie, posiadają bogaty wystrój rzeźbiarski. Obok kościoła stoją XVI-wieczny budynek dawnej szkoły parafialnej i barokowa plebania. Znajduje się tutaj także kilkanaście poniemieckich grobów. Chełmsko Śląskie posiada swój herb, na którym zobaczyć można bliżej niezidentyfikowane zwierzę. Wiąże się z nim legenda. Na przełomie XII i XIII wieku niemiecki rycerz, który sprawował pieczę nad graniczną strażnicą w miejscu dzisiejszego Chełmska, wybrał się na łowy w pobliskie, bardzo urodzajne w zwierzynę lasy. Na polowaniu zabił dziwne zwierzę, przypominające zarazem i lisa, i wiewiórkę. Ten dziwny okaz postanowiono uwiecznić w godle miasta. Kontynuujemy zwiedzanie Chełmska Śląskiego, wsi, która jeszcze kilkadziesiąt lat temu była miastem. Tutejszy kościół i rynek nie są jedynymi atrakcjami. Symbolem tego miejsca i powodem wizyt turystów jest tak naprawdę 12 apostołów, czyli szereg XVIII-wiecznych domów tkaczy. W 1707 roku z Fundacji Cystersów rozpoczęto tu budowę drewnianych domów, nazwanych później 12 apostołami. Przeznaczone były dla tkaczy płótna z Czech. W 1763 roku tkaczom Adamaszku z Bawarii wzniesiono natomiast zespół siedmiu braci. Domy wybudowano w szeregu. Są to parterowe, podcieniowe budynki o konstrukcji ryglowej i zrębowej. Zwieńczono je dwuspadowymi dachami krytymi gontem. Mieściły zarówno część mieszkalną, jak i tę przeznaczoną do wykonywania zawodu. Len wykorzystywany przez tkaczy do przeróbki pochodził z miejscowych upraw.
Z 12 apostołów do dzisiaj zachowało się 11 budynków. Niestety z 7 braci pozostał tylko jeden obiekt. Reszta uległa zniszczeniu w pożarze, który wybuchł tutaj w połowie ubiegłego wieku. Do dzisiaj budynki te stanowią dużą atrakcję turystyczną. Są jedynym tego typu obiektem w Polsce. W jednym z domów mieści się obecnie izba tkacka. Chełmsko Śląskie okazało się fascynującym miejscem i warto tu spędzić na pewno cały dzień. Niestety my nie mamy tyle czasu. Musimy wracać do Poznania.